Dzień dobry. Może ciasteczko do kawy? Może jakiś placuszek w weekend? Szarlotka, jabłecznik? Albo wafelek do obiadu? No bo wiecie, trzeba zmienić smaki. Albo jeszcze mam pomysł. Drożdżówka zamiast obiadu. Drożdżówka zamiast obiadu. No bo zobacz, obiad ma dużo kalorii. A chcesz zjeść drożdżówkę. To może, żeby troszeczkę zaoszczędzić, zjesz drożdżóweczkę, nie zjesz pełnowartościowego posiłku, ciepłego posiłku, dobrego dla twoich jelit, twojego żołądka, twoich mięśni, twojego układu odpornościowego. Po prostu zjedz drożdżówkę. Wybaczcie mi ten sarkazm, moi drodzy, natomiast to są takie teksty, które ja często słyszałam od podopiecznych. Wiecie, będąc w fitnessie 17 lat, naprawdę można się nasłuchać tych historii i te historie się non-stop powtarzają. To nie jest tak, że tak mówi tylko jedna osoba, ale to jest schemat myślowy naprawdę, naprawdę wielu osób. Bez względu na status społeczny, materialny, zajmowane stanowisko w pracy, bez względu na to, czy ktoś ma rodzinę, czy jest singlem, nie ma to żadnego znaczenia. Ten sposób myślenia jest tak zakorzeniony, zwłaszcza w polskim społeczeństwie, że to jest coś niesamowitego, tak? I ktoś może mi oczywiście zarzucić, że tak demonizuję ten cukier, bo ja często powtarzam, że cukier to jest samo zło, nie ma nic dobrego w cukrze. Zwłaszcza tym rafinowanym, a nawet tym, który udaje tak zwany zdrowy cukier. Jedyny zdrowy cukier to jest ten, który mamy w owocach. Tak? Owoce dzielimy na owoce glukozowe i owoce fruktozowe. Owoce to jest bardzo prosty podział. Jeżeli chcecie wiedzieć, czy jesz owoc glukozowy czy fruktozowe, no to te owoce glukozowe są bardziej słodkie, te owoce bardziej fruktozowe są bardziej kwaskowate, tak jak borówki, maliny, jeżyny, kiwi. To są owoce bardziej takie fruktozowe niż glukozowe. Natomiast i glukoza, i fruktoza to jest cukier. One są po prostu inaczej, troszeczkę inaczej metabolizowane, ale to nie jest temat na ten film. W tym filmie chciałam przypomnieć być może, bo może nie każdy mnie zna, nie każdy pamięta, nie każdy wie. Moja babcia była cukrzykiem typu drugiego. Ja o tym często opowiadałam gdzieś na moich relacjach, filmach, pisałam o tym w postach. I moi drodzy, cukrzyca typu drugiego, ja wiem, co to jest za choroba. Każdy, kto ma w rodzinie kogoś chorego na cukrzycę typu drugiego, wie, co to jest za choroba. To nie jest tak, że mam sobie jakąś tam cukrzycę i po prostu sobie biorę tabletki czy zastrzyki, tak? Dlatego, że cukrzyca jest chorobą, to jest coś takiego, że ktoś jest permanentnie w stanie zapalnym organizmu, w permanentnym stanie zapalnym organizmu. Cukrzyca niszczy wszystko, ponieważ glukoza przyczepia się do organów, do gałek ocznych, dlatego osoby chore na cukrzycę mają też inne z reguły problemy. Tak? To nie jest tak, że mam tylko cukrzycę, ale też jest na przykład nadciśnienie, problemy z układem krążenia, problemy z oczami, z wzrokiem, psującym się wzrokiem. Moja babcia nawet miała łysienie plackowate, wiecie. I oczywiście już nie mówiąc o takich psychicznych problemach typu, że nie wolno mi jeść tego, nie wolno mi jeść tego. I dlatego ja uważam, że cukier to jest samo zło. Ja kiedyś bardzo dużo artykułów na ten temat Pisałam, popierając się literaturą. Bardzo dużo w literaturze zaczęłam grzebać, czym ten cukier jest, skąd on w ogóle do nas przyszedł. Jakbyście poznali historię cukru, to byście się złapali za głowę. Kiedyś cukier nie był tak dostępny jak dzisiaj. I nie był tak wszechobecny jak dzisiaj. Dzisiaj ten cukier jest po prostu wszędzie, w praktycznie każdym produkcie i bardzo ciężko go uniknąć i bardzo nietrudno o jego nadmiar w diecie. Więc każdy dodatkowy batonik, wafelek, cukierek, przełamanie smaku obiadu, czy zjedzenie drożdżówki zamiast obiadu, to wszystko to jest bardzo dużo tego nadprogramowego cukru. Teraz co robi cukier w Twoim organizmie? Między innymi, ja to tylko w ogóle zaznaczę. Każdy zbędny gram cukru, który dostarczysz do swojego organizmu, obniża ilość leukocytów po posiłku o 70%. Czyli ten cały chleb, do chlebu też jest dodawany cukier, słuchajcie. Soki, kluski, pierogi, to jest cukier. Cukier w nadmiarze, a o to nie trudno, powoduje proces glikacji. Glikacja to jest taki proces, kiedy cząsteczki glukozy przyczepiają się do, niszczą białka podporowe skóry, czyli kolagen i elastynę. A to się wiąże z przyspieszonym procesem starzenia się tej skóry. I cukier to nie tylko wafelki, ciastka, batoniki, kitkety, czekolady, ponieważ znajdziesz cukier, jakby mnóstwo ukrytego cukru, tak zwanego ukrytego cukru, o którym ja też kiedyś pisałam artykuł, mnóstwo ukrytego cukru znajdziesz w produktach, które nie mają słodkiego smaku, które z natury nie są słodkie, ale ten jakby cukier jest stosowany jako tani wypełniacz. Na przykład wędliny, przyprawy, dodatki do zup, keczupy, sosy, wszystkie te sałatki takie w słoikach, jak czasami kupujecie sałatki, one zawierają też w sobie cukier, do smaku oczywiście, majonez, sosy pomidorowe, kabanosy, to jest cukier, którego niestety ludzie nie liczą. Cukier, no to chyba to nie jest już jakaś nowość, że podwyższa poziom glukozy, insuliny we krwi, czyli robi nam pik glukozy insuliny we krwi, bije naszą trzustkę do wydzielania insuliny, po czym powoduje bardzo szybki spadek. A to powoduje często spadek energii, senność po posiłku, gorsze samopoczucie, hipoglikemię i cukier krążący we krwi, a raczej jego nadmiar. Tak? To jest stan zapalny, to jest stan zapalny organizmu. I ja kiedyś czytam takie opracowania neuropsychiatrów i neurobiologów, którzy badali pacjentów chorych na choroby związane z psychiką i oni jakby doszli do sedna sprawy, czy że jakby głównym podłożem chorób właśnie też psychicznych, też związanych z psychiką jest cukier. Cukier oprócz tego, że przyczepia się do gałek ocznych, do narządów, niszcząc po prostu te narządy, to też jakby powoduje zwiększone ryzyko niekontrolowanego podziału komórek, czyli przyczynia się do <clears throat> nowotworzenia, czyli do nowotworów. Otto Warburg odkrył, że komórki nowotworowe bardzo szybko rozrastają się W momencie, kiedy jest taka duża właśnie obecność cukru. I ja mam nadzieję, że odeszła Ci ochota na wafelek do kawy, czy pomysł na to, żeby zjeść pół blachy szarlotki w weekend, bo akurat jest weekend, <laughs> a jak znam życie, bo to nie są zazwyczaj takie jednorazowe wybryki, tylko one najczęściej są też przedłużane, tak? No może nawet nie jem cały tydzień tego cukru, no ale w weekend sobie dołożę, tak? Sobie dowalę. Nam się wydaje, że przez cały tydzień nie jemy tego cukru, no bo nie jemy jakichś słodyczy być może, tak? Albo nawet ich nie zauważamy tego, co jemy, no bo przecież nie zapisujemy tego, co jemy, tak? No to i skąd możemy wiedzieć, z czym my się tak naprawdę żywimy? Ja tego nie mówię od czapy, bo ja wiem, bo ja sama siebie kontroluję, co ja jem i wiem, jak to jest, kiedy mamy zautomatyzowane nawyki, z którymi próbujemy walczyć przez lata, ale nie jesteś w stanie z nimi walczyć, jeżeli ty ich nie kontrolujesz. One wtedy kontrolują ciebie. One są tak nieświadome, że ty nawet nie zauważasz, po co ty sięgasz. Ty czasami nie wiesz, gdzie postawiłeś klucze, czy wyłączyłeś żelazko albo wyłączyłaś, czy zabrałeś ze sobą jakieś tam rzeczy do torby czy do torebki, a myślisz, że zapamiętujesz naprawdę wszystko, co jesz. No nie. I to jest bardzo częsty problem u moich podopiecznych, natomiast oczywiście, ponieważ ja robię z nimi takie ćwiczenia mentalne też i jakby jednym z ćwiczeń mentalnych jest zapisywanie po prostu tego, co się je. Pamiętajcie, że kropla drąży skałę. To kropla drąży skałę. To nie jest tylko jedno ciasteczko. To nie jest tak, jak wiecie, to jest tak jak ten schemat, tylko jedno piwko albo tylko jeden kieliszek. No z nami się nie napijesz. Słuchajcie, to wszędzie są te same teksty. Pamiętajcie, że kropla drąży skałę. Kropla jest taka mała. Kropla jest taka mała, ona drąży, kurwa mać, skałę. Regularnie powtarzany, taki mały nawyk, którego ty nie zauważasz, regularnie powtarzany, regularnie powtarzany, to jest jak branie życia na kredyt. Teraz się cieszysz, a potem spłacasz bardzo duże odsetki. Jesteś taki zdziwiony, że nagle wyszła ci jakaś diagnoza, albo nagle babcia zachorowała na nowotwór, czy tam nagle dziadkowi coś tam wykryli, całe życie był zdrowy. Nie, nie był całe życie zdrowy. Cały czas kurwa sobie dopierdalał, nie badał się przy tym, no bo po co się badać, jeszcze mi coś wykryją. I nagle jak już był pod ścianą, poszedł do tego lekarza, to mu nagle coś wykryli. I takie historie to ja słyszę non-stop na moich konsultacjach. No i jak ludzie chcą płacić takie wysokie odsetki, to cóż ja mogę powiedzieć, no kto bogatemu zabroni? Tylko powiedz mi, kurwa, co z tego bogactwa, co ci z tego bogactwa bez kurwa zdrowia, bez świętego spokoju i w byciu w sytuacji bycia przykutym do łóżka, do torby leków, bo ja wiem, jaką torbę leków moja babcia musiała zażywać, no bo jak ta cukrzyca niszczy cały organizm, to uwierzcie mi, że to nie była tylko jeden zastrzyk dziennie, czy tam dwa z insuliny i jedna tableteczka, bo to było po prostu od rana do wieczora bycie na jakichś tabletkach. Już nie mówiąc o tym, jak ten temat po prostu te właśnie takie prozaiczne rzeczy, czyli niszczy twoją skórę, niszczy twoją urodę, niszczy zęby i włosy, paznokcie, wszystko po kolei leci.
I ja już nie mówię o odchudzaniu, czy rekompozycji sylwetki, czy rozwoju masy mięśniowej, o czym będę mówić na wyzwaniu 14 sierpnia. Przez 5 dni będę jebać te tematy, naprawdę grubo, grubo <laughs> do fundamentu. I jeszcze Wam powiem, że jakieś 13-14 lat temu ja pisałam dużo artykułów na temat cukru. I kiedyś napisałam artykuł na temat zamienników cukru. Szukałam po prostu w tych nazwach, w składach, na etykietach, gdzie jest ten cukier ukryty, tak? Bo czasami jest tak, że nie jest napisane cukier. Ja wtedy tych zamienników wyliczyłam około 22. Nawet miałam taką instrukcję, przysyłałam ją do podopiecznych, miałam to wypisane na blogu, 22 zamienniki cukru, czyli takie nazwy, które są inne niż cukier, ale to jest cukier, na przykład dekstroza, tak, czy maltodekstryna, to też są cukry. Czy syrop glukozowo-fruktozowy, czy fruktoza, którą w ogóle sprzedają diabetykom. To jest niesamowite, że na półkach sklepowych, pamiętam kiedyś były takie półki sklepowe, produkty dla diabetyków, czyli dla osób chorych na cukrzycę. I słuchajcie, i tam sprzedawali po prostu w takich wielkich opakowaniach fruktozę dla ludzi chorych na cukrzycę. No niesamowite. Natomiast wtedy, kiedy ja pisałam ten artykuł, no to było te naście lat temu, było tych zamienników 22. Słuchajcie, grupa zamienników od tamtego czasu troszeczkę się poszerzyła. Między innymi o maltitol, tak często praktycznie w każdym batonie, fit batoniku jest używany maltitol. Nawet w batonach wysokobiałkowych jest używany maltitol. I ten maltitol brzmi tak przyjaźniej niż syrop glukozowo-fruktozowy. Kiedyś na syrop glukozowo-fruktozowy była kiedyś nagonka bardzo duża, parę ładnych lat temu. Chociaż on dalej jest dodawany, ale chyba już bardziej tak do jakichś soków, czy właśnie no, soków, tak, takich słodkich. Natomiast nadal jest dodawany na pewno do wędlin, do kabanosów, jako tani wypełniacz. Jednak ten maltitol bardziej przyjazny niż syrop glukozowy, fruktozowy nie jest. Absolutnie nie jest. I to, że coś nie brzmi jak cukier, czyli jakby no nie jest napisane C, U, K, I, R, to nie znaczy, że cukru tam nie ma i to nie znaczy, że to jest super fit. Nie czytamy tylko brzegów opakowań, czytamy całe etykiety i tak naprawdę jeszcze patrzymy na samopoczucie, jak się czujemy po danym produkcie. Więc cukier to samo zło. Ja nie mam litości dla cukru i nie polecam go jeść częściej niż, nie wiem, 2-3 razy w roku, a na co dzień postawić na naturalne cukry znajdujące się w owocach. A jeżeli ktoś może sobie pozwolić, ponieważ na przykład ciężko trenuje, wysiłki bardzo wysokowydolnościowe bądź mocno siłowe, no to powiedzmy suszone owoce. Też trzeba uważać, które się wybiera. I to by było w sumie na tyle, tak?
Dobrze, no ja Was zapraszam na 14 sierpień, 14, 15, 16, 17, 18. Na mojej prywatnej grupie na Facebooku będę prowadzić dla Was szkolenie dotyczące tego, jak transformować sylwetkę, jak do tego podejść od A do Z, jak być dla siebie taką osobą, która potrafi sobie, przynajmniej w początkowej fazie, tak, zweryfikować informacje, które czyta gdzieś tam w sieci, być dla siebie takim początkującym trenerem, tak, ja to mówię w cudzysłowie, no bo żeby być trenerem, no to wiecie, to trzeba posiadać naprawdę kupę wiedzy z różnych zakresów. Natomiast jeżeli ktoś długo, długo walczy o sylwetkę marzeń, nie widzi efektów, no to tym bardziej zapraszam na to szkolenie, no bo ja będę na nim wyjaśniać przede wszystkim te wszystkie podstawowe błędy, które trzeba wyeliminować na drodze do sylwetki marzeń, no bo bez ich eliminacji po prostu, jeżeli do tej pory coś robisz i nic się nie zmienia, no to raczej się nie zmieni. <laughs> Więc trzeba się za to wziąć na poważnie. I jeżeli Ci zależy na zmianie, a myślę, że każdemu, kto uczęszcza na, nie wiem, na fitness, chce zmienić styl życia, to będą naprawdę konkrety. Ja będę omawiać wszystkie, zresztą ja już na ten temat robiłam szkolenia takie na żywo, więc wszyscy zawsze mówili, że nikt im nigdy nie powiedział takich rzeczy. Nawet jak trenowali z trenerami personalnymi, to nikt im nie mówił takich rzeczy. Ja uważam, że to są podstawy, które każda ćwicząca osoba powinna wiedzieć. Każda ćwicząca osoba, jeżeli te podstawy wdroży, wyeliminuje te błędy, które powiela, na początku się bardzo dużo błędów robi, bo się robi tak zwanie intuicyjnie, no to jakby no nic dziwnego, że tych efektów nie ma, albo są one takie bardzo powolne, słabe i wiecie, jakby cukier jest jednym z tylko wyłącznie z elementów, tak naprawdę tych błędów jest masa, które się popełnia i ja Was zapraszam na to wydarzenie, możecie się do mnie zgłaszać na maila bądź na priv. Możecie do mnie pisać, piszcie do mnie i po prostu pogadamy wcześniej, czy się kwalifikujesz na to wyzwanie, czy nie. I opis tego wyzwania jest oczywiście w wydarzeniu na Facebooku. Też trochę opisałam tutaj na YouTubie w moich filmach, więc w opisach filmów, gdyby jeszcze był jakiś problem, bo czasami do mnie piszecie i piszecie, że nie możecie otworzyć linka. Jeżeli po skopiowaniu tego linka do wydarzenia, tak, link do wydarzenia, no to jeżeli po skopiowaniu tego linka i wklejeniu w przeglądarkę też Wam nie będzie działać, to po prostu najlepiej się nie poddawać, <laughs> tylko od razu napisać do mnie na maila i tak będzie po prostu też prościej, szybciej i łatwiej. Widzimy się, mam nadzieję, na wyzwaniu. Pozdrawiam Was serdecznie. Cudownego weekendu. Pa!